Police inquiry into the death of Princess Diana was announced today.
Ogłoszono wszczęcie oficjalnego dochodzenia w sprawie śmierci księżnej Diany.
This follows calls to re-examine the circumstances around her death in a car crash in August nineteen ninety-seven.
Wskutek nacisków, by ponownie zbadać okoliczności jej wypadku w sierpniu dziewięćdziesiątego siódmego roku.
The inquiry will be codenamed Operation Paget and will be led by the Metropolitan Police
Na czele dochodzenia pod kryptonimem Operacja Paget stanie komendant londyńskiej policji Sir John Stevens.
The announcement was welcomed by Mohammed Al-Fayed, whose son Dodi also died in the crash.
Z komunikatu cieszy się Mohamed Al-Fayed, którego syn Dodi także zginął w wypadku.
Mister Al-Fayed has previously alleged the involvement of the French police, British intelligence services and the royal family in a cover-up.
Pan Al-Fayed utrzymuje, że policja francuska, wywiad brytyjski i rodzina królewska tuszowały sprawę, zaś księżna była w ciąży, co wywołało spekulacje o możliwej ekshumacji zwłok.
Also, that the princess was pregnant at the time of her death, leading to speculation that as part of the investigation, her body could be exhumed. Opponents did not wait long to express their anger, saying the inquiry threatens to open up old wounds, expressing their concern in particular for Princes William and Harry at the thought that they would have to relive the trauma all over again.
Oponenci natychmiast zareagowali gniewem, twierdząc, że dochodzenie rozdrapie stare rany i ponownie narazi książęta Williama i Harry'ego na traumę.